A ty nie wpierdalaj się między wódkę i zakąskę, bo to nie twoja rzecz.
Po prostu wypierdalaj stąd!
Umówmy się, że nie słyszałem tego, co do mnie mówicie. A teraz odejdźcie, póki to możliwe.
Widzę, żeście mocni, ale tylko w gębach.
Kurwa, przestraszymy się obrońcy paniczyków? Pokażemy mu, jak się takie sprawy załatwia w naszym rewirze.
Dziękuję za pomoc. Z tą hołotą nie można inaczej postępować. Sami się proszą.
Ty też prosisz się o kłopoty, przychodząc tu o tej porze. Zwłaszcza w takim stroju.
Przywiodły mnie tu interesy.
W takim razie powodzenia.
Poczekaj, pomogłeś mi raz. Może zechcesz pomóc i drugi. Tym razem nie tylko za dobre słowo.
W czym rzecz? Nie jestem ani ochroniarzem, ani mordercą do wynajęcia.
A któż ci powiedział, że o to mi chodzi? Po prostu zapraszam cię na mały spacerek. Jeżeli po drodze coś się wydarzy, cóż, być może wtedy będziesz miał okazję zarobić. Co ty na to?
Zgoda. Będę szedł krok za tobą.
Trzymaj miecz na podorędziu. Oczywiście tak na wszelki wypadek.
Oczywiście. Zawsze tak robię na przechadzkach.
To zwykłe matoły. Nie wiedzą, że nie zadziera się z grubą rybą.
Będę o tym pamiętał podczas wypłaty. Jeden z nich mówił coś, że nie pomoże ci żaden protektor. W co ty się wplątałeś?
Powiedzmy, że znalazłem pewną niszę, którą postanowiłem wykorzystać.
Spóźniłeś się.
Powiedzmy, że miałem nieprzewidziane przygody po drodze. Najważniejsze, że możemy przejść do sedna sprawy.
A co to za jeden z tobą przyszedł?
To jest mój ogrodnik. Nigdzie się bez niego nie ruszam, bo przynosi mi szczęście.
Tylko żebyś mi tu nic nie kombinował, jasne?
Hmm.
Dobra, do rzeczy, bo nas zima zastanie. Mam dla ciebie cztery kwarty od razu, plus kolejne dwie niebawem. Jeśli nie kłamałeś co do zapotrzebowania.
Nazywam się Ginter de Lavirac i nigdy nie łamię danego słowa. Rozprowadziłem poprzednie cztery kwarty bez problemu i jest zapotrzebowanie na więcej.
To się zobaczy. Jesteś winien pięć tysięcy koron za ostatnią partię.
Umawialiśmy się na cztery tysiące, a ja nie lubię krętaczy. Nie próbujcie mnie oszukiwać, bo dostaniecie wiedźmińską brzytwą. Prawda?
Nieprawda. Załatwcie to między sobą.
Cieszę się, że nie będziesz się mieszał w nie swoje sprawy. Nie pozwólcie im uciec! Mądrześ zrobił.
Czy ja wiem? Właśnie przepadła moja zapłata.
Mylisz się! Dostaniesz od nas tyle, ile dałby ci ten skurwysyn.
Ale Wiedźminie!